Siema, z tej strony Kompan. To jest kolejny poradnik, w którym pokażę Wam, jak zrobić serwer Minecrafta 1.6.2 na Hamachi. Dobrze. Na początek wchodzimy w link podany w opisie i szukamy multiplayer server, po czym ściągamy Minecraft Server 1.6.2 jar. Po ściągnięciu przerzucamy go na pulpit i tworzymy nowy folder o dowolnej nazwie. Ja nazwę go serwer. Wrzucamy ten pliczek i odpalamy. Musimy poczekać, aż się ściągną nam pliki serwerowe. Dobrze, to możemy już włączyć. Coś się zlagowało. Ach. Następnie wchodzimy w Hamachi i nasze IP z Hamachi. Nasze IP z Hamachi wpisujemy w serwer IP, czyli 0585.174.59 i następnie edytujemy resztę. Allow nether, czyli czy chcemy mieć włączony nether. W moim przypadku to będzie nie. Level name, czyli folder, nazwa folderu, w którym jest nasz świat. Na przykład mamy folder o nazwie świat i chcemy, żeby to była nasza mapa, to po prostu wpisujemy tutaj jego nazwę. Dobrze. Enable query, nie wiem, o co chodzi. Allow flight, czy ma być włączone latanie. Są czasami takie bugi, Że na przykład na flyu ci wywala, to że latasz, nie wiem, o co chodzi. <laughs> Dobrze. Server port to jest bardziej dla zaawansowanych, gdy chcemy na jeden IP zrobić kilka serwerów. Tego nie zmieniamy. Level type też nie wiem, o co chodzi. Enable recon, nie wiem. Level seed, czyli seed naszej mapy. Force game mode też nie wiem, ale zostawiamy. Max build height, czyli maksymalna wysokość budowy. Spawn NPCs, czy mają być spawnowani NPC? Nie. Czy whitelist? Czy ma być whitelista, czyli lista ników graczy, którzy mogą wejść na serwer? Może który nie. Spawn animals, czyli czy mają się respić zwierzęta? W moim przypadku to będzie false. Hardcore. Czy ma być włączony hardcore na serwerze? No, w moim przypadku to właśnie będzie peaceful. Texture pack. Czy ma być jakiś texture pack na serwerze? To ma być chyba link albo no, nie wiem. Chyba, ale raczej link. Online mode. Czy ma być tylko dla premium lub dla zwykłych graczy? No premium. W moim przypadku to będzie false. PvP. Czy ma być włączona walka między graczami na serwerze? W moim przypadku to będzie false. Difficulty. Czyli albo easy, albo normal, albo hard, albo peaceful. Chodzi chyba o to. I w moim przypadku to będzie czwórka. Game mode. Czy ma być włączony survival, czy creative dla graczy? W moim przypadku będzie survival. Max player, czyli maksymalna liczba graczy. Gdy mamy mało osób na serwerze, warto zmniejszyć tą liczbę, iż zmniejsza lagi na serwerze. Ja dam 5. Spawn monsters. Czy mają się respić potwory? W moim przypadku to będzie false. Czy generate structures. Czy mają się tworzyć budowle typu świątynie, wioski, studnie i tak dalej. U mnie tego nie będzie. Czyli false. Fill distance. Czyli chyba renderowanie mapy? Nie, coś takiego. Mod. Czyli co będzie umieszczone pod waszym serwerem. Witajcie.
Dobra, to możemy już zapisać czy zamknąć. Następnie wchodzimy w Hamachi i tworzymy nową sieć. Nie wiem, tam dla YouTube 1, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 1, 1, 2, 3. Dobrze. Następnie mamy nasz serwer. Musimy wszystko załadować. I włączamy Minecrafta. O, przepraszam, że może jakieś szumy słychać. Że wchodzimy w Minecrafta. A coś mi tnie tego kompa już tak, kiedy nagrywam. Chyba nie jest dobre do nagrywania. Dobrze. O i coś. Aha, dwa razy. Okej. Coś dziwna ta teksturka. Dobrze. I IP naszego serwera to jest IP naszego Hamachi. Dlatego warto sobie tutaj zapisać. I IP naszego Hamachi będzie inne niż wcześniejsze po usunięciu i ponownym zainstalowaniu. 5 9, 5 9, 5 9. Done. Ok. Jak widzimy, mamy własny serwer Hamachi. Może pokażę. Oj, przepraszam, jakby coś się zlagowało. Dobra. Także dzięki za uwagę. Także komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Cześć.